Cześć i czołem, kluski z rosołem. Słuchasz Polski Daily, podcastu dla osób uczących się języka polskiego, dla osób, które interesują się Polską, polską historią, kulturą, społeczeństwem i wszystkim związanym z językiem polskim. Ja nazywam się Paulina Lipiec, jestem nauczycielką języka polskiego i autorką wielu materiałów, które publikuję na stronie www.polskidaily.eu. W dzisiejszym odcinku postanowiłam wykorzystać trochę nową formułę. Postanowiłam trochę wyjść poza swoją strefę komfortu i oprócz audio nagrać też wideo. Więc jeśli chcesz zobaczyć, jak nagrywam podcast, nie wiesz, jak wyglądam, to po prostu wejdź sobie na mojego YouTube'a, wpisz Polski Daily i zobaczysz nowy odcinek. Prawdopodobnie ten odcinek będzie mieć też na YouTubie napisy po polsku, a kto wie, może też po angielsku. Więc jeśli oglądasz mnie teraz na YouTubie i nie patrzę w kamerę, tylko patrzę na mój mikrofon albo do notatek, to dlatego, że próbuję mieć dobrą jakość dźwięku i próbuję nie gadać głupot. W dzisiejszym odcinku będę mówić o kobietach, a konkretnie o Polkach, Polkach jako żonach, Polkach jako partnerkach, Polkach jako dziewczynach. I być może pomyślisz, po co to komu? Polki tak jak każde kobiety. Ale jeśli tak myślisz, to znaczy, że należysz do podobnego kręgu kulturowego co Polacy. Jeśli jesteś Słowakiem, Ukraińcem, Białorusinem, no to pewnie ten odcinek nie jest dla ciebie. Ale jeżeli jesteś z krajów arabskich, z Afryki, z Azji albo z Ameryki Południowej, to być może dowiesz się z mojego odcinka coś ciekawego i dwa razy się zastanowisz, zanim zaczniesz na poważnie spotykać się z Polką. To nie jest tak, że Polki są złymi żonami. Absolutnie nie. Ja sama jestem polską żoną i nawet zaprosiłabym mojego męża do tego podcastu, Gdyby mówił po polsku, ale on jest moją personalną porażką, więc nie mamy takiej możliwości. Po pierwsze, jeśli zależy Ci na tym, żeby Twoja dziewczyna była bardzo zadbana, miała zawsze zrobiony makijaż, pomalowane albo pofarbowane włosy, manikir, pedikir, depilacja, to tak, spotykaj się z Polką. Polki bardzo lubią modę, lubią estetykę, lubią ładnie wyglądać, lubią się podobać. Często chodzą do fryzjera, gabinety kosmetyczne są na każdym rogu w Polsce i ich grafiki są pełne. Nie ma w tym absolutnie nic złego, chociaż ja jestem na to trochę zbyt leniwa. Od czasu do czasu chodzę, ale nie jestem typową Polką pod tym kątem. A jeśli widzisz, że mam dzisiaj makijaż, to zrobiłam go specjalnie dla Ciebie, widzu YouTube'a. Po drugie, ambicja. Polskie kobiety, jak właściwie większość Polaków, są dość ambitne. Większość polskich kobiet, przynajmniej z mojego pokolenia i młodszych, kończy studia. Studiuje i chce pracować. Jeśli oczekujesz, że twoja żona będzie siedzieć w domu z dziećmi, gotować obiady, sprzątać i czekać na ciebie z kapciami, aż wrócisz z pracy, to przykro mi, prawdopodobnie się rozczarujesz. Nie mówię, że to niemożliwe, bo są takie kobiety, dla których misją życia jest bycie panią domu. Ja to szanuję, absolutnie może tak być. Ale jednak Polacy jako społeczeństwo postsowieckie, postkomunistyczne, raczej bazuje na tej równości i dostępie do pracy dla obu płci. W czasie PRL-u praktycznie nie było możliwe, żeby kobieta po prostu siedziała w domu. Każda kobieta chodziła do pracy, dla każdej kobiety była praca i tak nam zostało. Jest nam trudno sobie wyobrazić bycie zależną finansowo od mężczyzny, nieposiadanie zajęcia. I tak ostatecznie polska kobieta, Polka, jest takim wielofunkcyjnym robotem, bo zajmuje się i domem, i dziećmi, I pracą, i wieloma innymi sprawami. Ale ta praca zazwyczaj musi być. Personalnie myślę, że to jest dobre, bo nigdy nie wiadomo, jak się związek skończy i z czym ta kobieta zostanie. W Polsce raczej przed ślubem nie podpisuje się intercyzy, czyli takiego kontraktu między kobietą i mężczyzną. I w przypadku rozwodu trzeba majątek, czyli wszystko, co posiadamy, wszystko, co kupiliśmy w trakcie trwania małżeństwa, podzielić na pół. To jest bardzo skomplikowana procedura. Ale szczególnie teraz mówię do osób z krajów arabskich. Pamiętajcie, że jeśli ślub wzięliście w Polsce i rozwód, <laughs> miejmy nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby, i rozwód też bierzecie w Polsce, to wasze rzeczy będą podzielone na pół. Jest kompletnie inny system prawny niż w krajach arabskich. Jak już powiedziałam, kobieta jest urządzeniem wielofunkcyjnym, zajmuje się wszystkim i w polskim domu nie ma takiej możliwości, żeby codziennie na obiad były nuggetsy czy jakieś mrożone rzeczy. W polskim domu są świeże obiady. No, nie mówię, że codziennie po pracy zmęczona pani architekt przychodzi do domu i gotuje zupę, smaży kotlety i tak dalej, ale jeżeli ma trochę czasu, to to robi i robi obiad ze świeżych produktów. Może to jest jakiś element ambicji bycia kobietą, chociaż pewnie to się zmienia, jeśli ktoś ma na to budżet, ma takie finanse i nie ma czasu, bo pracuje bardzo dużo, to też je na mieście albo zamawia posiłki. To się pewnie zmienia, kiedy mamy dzieci, bo wtedy dla dzieci trzeba gotować i dzieci dla polskiej kobiety są jak wielki projekt, jak najważniejszy projekt w życiu. Nie mogą jeść byle czego. Muszą mieć zupę. Zupę pomidorową, ogórkową, w niedzielę rosół. Zupa musi być. I zupa nie wystarczy. Zupa nie jest całym obiadem, ale zupa musi być.
Jeśli chcesz mieć dzieci, to być może Polka jest dobrym materiałem na partnerkę. Co prawda w Polsce również rodzi się coraz mniej dzieci i kobiety zachodzą w ciążę później. Nie chcą mieć też wielu dzieci, statystycznie. To jednak z tego, co wiem i z mojego kręgu znajomych, większość kobiet jednak chce mieć dzieci, chce założyć rodzinę i jeśli już te dzieci się pojawiają na świecie, to są one zdecydowanie priorytetem. W Polsce są dosyć długie urlopy macierzyńskie, które często kobiety przedłużają jeszcze bardziej, biorą bezpłatny urlop rodzicielski, bo wierzą, że jest bardzo ważne, żeby zostać z dzieckiem jak najdłużej w domu, wychowywać je od maleńkości, być przy nim, obserwować jego rozwój, mieć wpływ na jego rozwój. To, co się obserwuje w niektórych krajach, gdzie zatrudnia się nianie, czasami nianie na cały etat, tak jest na przykład w Dubaju, tego nie ma w Polsce praktycznie. Owszem, babcia czasami pomaga, czasami oddaje się dziecko do żłobka, czyli takiej instytucji dla malutkich dzieci, kiedy kobieta musi wrócić do pracy albo chce wrócić do pracy, bo tak też może być. Ale jednak większość kobiet stawia rodzinę na pierwszym miejscu. Jest taki fenomen, taki stereotyp matki Polki, takiej kobiety, dla której właśnie jest rodzina najważniejsza i ojczyzna. Dla mnie to jest taka cecha typowej Polki, właśnie to macierzyństwo, to podejście do macierzyństwa. Bo miałam szansę zaobserwować macierzyństwo w różnych krajach i na przykład zauważyłam różne podejście do dyscypliny. Polskie dzieci są dość zdyscyplinowane, tak powiedziałabym. Mają ustaloną rutynę, rutynę śniadania, rutynę drzemki, rutynę pójścia spać. Mama zawsze o 19 czy o 20 czyta opowiadanie, czyta bajkę dziecku, a potem dziecko musi iść spać. Nie ma tak, że o 3 w nocy rozrabia, czy ogląda bajki na tablecie, czy je chipsy. Absolutnie nie. To nie w Polsce. Więc jeśli masz luźne podejście do wychowywania dzieci i po prostu chcesz mieć dużo dzieci i niech się same wychowują, to nie z Polką.
Rodzina to nie tylko nasze dzieci, ale też inni krewni. Rodzice, teściowie, rodzeństwo, kuzyni, ciocie, wujkowie, dziadkowie. Kiedy wiążesz się z drugą osobą, kiedy bierzecie ślub, to wchodzisz też w relację z jej rodziną. I rodzina jest dla Polaków ważna. Co prawda spotkałam się z opiniami niektórych studentów, że dla Polaków rodzina nie jest ważna. To zależy, z jakiej perspektywy patrzysz. Jeśli patrzysz z perspektywy arabskiej, to być może nie. Ale jeśli patrzysz z perspektywy krajów zachodnich, to zdecydowanie tak. A szczególnie ważne są różne uroczystości rodzinne. Urodziny, imieniny, wesela, chrzciny, komunie, rocznice. Bardzo chętnie celebrujemy różnego rodzaju wydarzenia w rodzinie. Chętnie się spotykamy z rodziną w mniejszym lub większym gronie. Typowe obiady w niedzielę to jest coś, co lubi większość Polek. Większość Polaków, a szczególnie Polek, bo kobiety jednak są częściej zżyte ze swoją najbliższą rodziną. Jeśli planujesz mieszkać poza Polską i poza Polską poznałeś swoją partnerkę, to jest duża szansa, że ona będzie chciała spędzać Boże Narodzenie w Polsce co roku i jej rodzina będzie dla niej oczywiście priorytetem. To jest zawsze taki problem, gdzie spędzamy Wielkanoc, gdzie spędzamy Boże Narodzenie, jak często chcesz jeździć w roku do Polski. Nie każdy tak ma. Ja na przykład nie jeżdżę tak często do Polski, nie spędzam każdego Bożego Narodzenia w Polsce, ale znowu większość ludzi, których znam, wolałoby spędzać każde święta razem ze swoją rodziną. Jak już mówimy o tych rodzinach, wspomniałam o chrzcinach, wspomniałam o komunii. To są wydarzenia religijne. Większość polskiego społeczeństwa to katolicy i nawet jeżeli dorośli ludzie nie zawsze praktykują, czasami są agnostykami, czasami są ateistami, to jednak większość Polaków mieszkających w Polsce, ale nie tylko, traktuje ochrzczenie dziecka jako coś ważnego, coś potrzebnego, niekoniecznie z perspektywy religijnej, ale czasami z powodu presji społecznej. Bo na przykład być może wrócimy kiedyś do Polski, dziecko pójdzie do szkoły w Polsce i co? I nie będzie chodziło na lekcje religii?
To koledzy nie będą go lubić. To będzie takim odrzutkiem, kimś na boku, więc musimy ochrzcić dziecko. Myślę, że to jest bardzo ważny temat do dyskusji z partnerem, z którym chcemy się związać na stałe. W jakiej religii będziemy wychowywać dzieci? Czy w ogóle będziemy wychowywać dzieci w jakiejkolwiek religii? Bo może się okazać, że nasz partner wydaje się być taki liberalny, a religijny, a kiedy przychodzą dzieci, to wszystko się zmienia, bo chcemy przekazać im jakieś konkretne wartości. Chrześcijaństwo wydaje mi się, że uczy szczególnie kobiety pokory, czyli tego, żeby słuchać autorytetów, uległości trochę też, ale też współczucia. Tego, że na przykład chcemy pomagać biedniejszym i słabszym. Z tego wszystkiego może wynikać brak asertywności, ale niekoniecznie. Może być, uczymy się też z chrześcijaństwa wielu, wielu pozytywnych rzeczy. Ja byłam wychowywana w katolicyzmie i chociaż obecnie nie praktykuję, a mogę nawet powiedzieć, że jestem ateistką, to nie narzekam. Myślę, że chrześcijaństwo ukształtowało w jakiś sposób mój charakter. Dość pozytywnie, może. Wspomniałam o presji społeczeństwa. W wielu kulturach robimy to, co wypada, to, czego oczekują od nas rodzice, rodzina, znajomi, sąsiedzi. Wszyscy wszystkich obserwują, krytykują i naciskają. Nie inaczej jest oczywiście w Polsce. Chociaż polskie presje społeczne dotyczą zwykle właśnie religijności czy wyglądu, jeśli chodzi o kobiety, to też może dotyczyć relacji rodzinnych. I dla mnie takim dobrym przykładem jest to, że Polacy opiekują się swoimi rodzicami na starość. To jest kolejna rzecz, o której musisz pomyśleć, którą musicie przedyskutować, jeśli chcecie wejść w trwały związek z Polakiem czy Polką, że kiedy ich rodzice będą starsi i będą potrzebować pomocy, to prawdopodobnie to prawdopodobnie Polka, zwykle to kobieta, wraca do Polski i zajmuje się rodzicami na starość. Nie ma w Polsce zwyczaju oddawać schorowanych starych rodziców do domu opieki czy do domu starców. Prace domowe. Możemy mieć związek partnerski, ale jednak to, jak wychowywali nas rodzice, na pewno wpłynie na nasze preferencje co do działań w domu, co do tego, czym zajmujemy się w domu. Większość Polek lubi sprzątać. Źle to powiedziałam. Nie lubi sprzątać, ale czuje wewnętrzną presję sprzątania i niechęć do bałaganu. Już kiedyś nagrywałam taki odcinek o tym, że w sobotę rano wstajemy wcześnie i od razu zabieramy się do sprzątania, odkurzania, ścierania kurzy, robienia prania. Wszystko po kolei. W domu musi być porządek. Kolejna presja społeczna. Polskie kobiety potrafią gotować, świetnie sprzątają, zajmą się zakupami, dziećmi. Ale kiedy coś się w mieszkaniu zepsuje, to będą oczekiwać od swojego mężczyzny, że będzie się umiał tym zająć. Kiedy mamy nieszczelny kran, kiedy cieknie woda z sufitu, kiedy lodówka nie działa, tym powinien zająć się mężczyzna. Jeśli się nie zajmie, jeśli na przykład nie umiesz naprawić kranu, to Polka zadzwoni do swojego ojca. Typowy polski tata potrafi naprawić wszystko. Jest złotą rączką. I jak przyjedzie twój teść i pokręci głową z rozczarowaniem, dlaczego wybrałaś sobie takiego faceta, który ma dwie lewe ręce, to będzie ci trochę wstyd. A jeśli na horyzoncie nie ma ojca, to prawdopodobnie ta twoja Polka sama podkasa rękawy i zabierze się do naprawiania. I też ci będzie wstyd. Więc <laughs> jeśli chcesz mieć żonę Polkę, to obejrzyj sobie YouTube'a na temat różnych domowych napraw i napraw samochodu i budowania domu, hydrauliki, elektryki, układania płytek, malowania ścian, tapetowania ścian, rur, kanalizacji, a w ogóle to zapisz się na studia inżynierskie. Każde możliwe, każdej specjalizacji.
Uprzejmość. Polacy są dżentelmenami. Polki są przyzwyczajone do tego, że mężczyźni są dżentelmenami, co oznacza, że przepuszczają je w drzwiach, to znaczy otwierają drzwi i pozwalają kobietom wejść pierwszym. Czasami też odsuwają im krzesło w restauracji, co dla wielu kobiet z innych krajów może być zaskoczeniem. Ostatnio studentka mi mówiła, że kiedy pewien Polak odsunął krzesło Hiszpance, ta Hiszpanka przeprosiła go, bo myślała, że usiadła na jego miejscu. A nasz Polak po prostu chciał być grzeczny, uprzejmy. Nie musisz zakładać smokingu do każdego obiadu czy kolacji. Nie musisz zawsze mieć muchy i wypastowanych butów. Ale dla Polki przynajmniej zachowaj podstawy higieny. Polki lubią, kiedy mężczyzna ma wyprasowaną koszulę. Jest duża szansa, że twoja polska dziewczyna sama ci ją wyprasuje, ale lepiej ją miej wyprasowaną już wcześniej. Lubią, kiedy mężczyźni mają dobre perfumy, kiedy są dobrze ostrzyżeni, kiedy wiedzą co nieco o modzie. Więc poplamiona, zapocona koszulka, nawet kiedy oglądacie razem Netflixa, nie jest dobrym pomysłem. Poza tym my kobiety, a szczególnie Polki, być może szczególnie Polki, doceniamy prezenty. Może powiesz, że kupowanie kwiatów kobiecie jest passé, że to nie jest równouprawnienie, a przecież wszystkie kobiety są feministkami i chcą być traktowane na równi z mężczyznami. Z jednej strony tak, ale z drugiej kwiaciarnie w Polsce funkcjonują dość dobrze. Czy to na imieniny, czy na urodziny, ale też bez okazji. Kup od czasu do czasu swojej Polsce kwiaty, mały prezencik, czy to jakieś perfumy, czy to coś innego. Ona może mówić, że nie jest dla niej to ważne, że to jest wcale niepotrzebne. Na pewno powie, o, nie trzeba było, ja dziękuję, ale naprawdę, naprawdę nie musiałeś. Ale tak naprawdę będzie się cieszyć i na pewno to doceni. I prawdopodobnie ona też zechce kupić ci prezent. Prezenty są ważne. Nie wiem, dlaczego mój mąż tego nie rozumie.
I ostatnie, co mam na mojej liście typowych rzeczy dla Polek, to szczerość i autentyczność. Nie znosimy fałszywych uśmiechów, nie znosimy fałszywych komplementów. Zawsze chcemy mówić o wszystkim otwarcie, mówić prosto z mostu, nie owijać w bawełnę. Spotkałam się z tym, że ktoś, kogo znałam tylko przelotnie, kogo spotkałam tylko kilka razy w życiu, przy kolejnym spotkaniu powiedział do mnie: tęskniłem za tobą. Oczywiście ta osoba nie była Polakiem i byłam wtedy w wielkim szoku. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Moja polska część zablokowała mnie. Nie mogłam powiedzieć ja za tobą też, bo to nie byłaby prawda. Mamy problem z kłamaniem o emocjach, z uśmiechaniem się w nieprzyjemnych sytuacjach, z robieniem dobrej miny do złej gry. Dlatego jeżeli wyda wam się Polka albo Polak, wydadzą wam się szczerzy do bólu, albo oschli, albo nieprzyjemni, to może tacy ludzie po prostu są. Może to są prawdziwe emocje człowieka, nieudawane. Powiedziałam, że to był ostatni punkt. To jeszcze powiem chwilę o romantyczności. Myślę, że Polki są dość romantyczne. Jak mówiłam, lubią kwiaty, prezenty dżentelmenów i estetykę generalnie, ale też nie wyobrażają sobie wyjść za mąż za kogoś, kogo nie kochają. W Polsce praktycznie nie ma małżeństw aranżowanych. Istnieją jakieś biura matrymonialne, pewnie tak, ale rodzice już teraz w ogóle nie wtrącają się w wybory swoich dzieci. I nikt nie wierzy w to, albo prawie nikt nie wierzy w to, że można się zakochać w kimś na siłę, że po ślubie można dopiero się zakochać. Raczej wierzymy w wielką miłość, w taką miłość, jaką prezentują nam filmy Disneya albo komedie romantyczne. Może jesteśmy trochę zepsuci pod tym kątem, bo to nie zawsze tak funkcjonuje i z doświadczenia wiem, że czasami małżeństwa aranżowane wychodzą lepiej niż te małżeństwa z wielkiej namiętności, z wielkiej miłości. No ale tak jest. Polacy raczej patrzą z niedowierzaniem na związki aranżowane i trochę z góry. Nie chcą tego.
Z drugiej strony Polki nie akceptują zazdrości. I tutaj uważajcie, arabscy mężczyźni, jeśli okazujecie zazdrość, jeżeli ciągle pytacie, gdzie jesteś, z kim jesteś, z kim rozmawiałaś, dlaczego nie odpowiadasz, to od razu będziecie skreśleni. Generalnie, jeśli jesteś typem zazdrośnika, to nawet nie próbuj z polską dziewczyną. Mamy swoją niezależność, nie znosimy kontroli i same decydujemy, z kim chcemy rozmawiać, gdzie wychodzić i z kim być. A więc jeśli poznałeś jakąś fajną polską dziewczynę, planujesz z nią związek, być może planujesz wziąć ślub, mam nadzieję, że to wideo albo ten podcast, zależy gdzie oglądasz lub słuchasz, pomógł Ci trochę zrozumieć Polki. Być może teraz właśnie zdecydowałeś, że Polka to jest idealny materiał na żonę. Albo że musisz trzymać się od Polek z daleka. Napisz mi w komentarzu, co o tym myślisz. Być może jesteś już w długoletnim związku z Polką i masz swoje przemyślenia. Bardzo chętnie o nich przeczytam. Możesz napisać komentarz na YouTubie, na Instagramie. Na Instagramie też odbieram wiadomości prywatne. Zawsze możesz też nagrać swoją opinię audio i wysłać mi ją na maila paulina@polskidaily.eu. I oczywiście, jak zawsze, zapraszam Cię na moją stronę internetową www.polskidaily.eu, gdzie znajdziesz transkrypcję wszystkich odcinków, ćwiczenia, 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 nagrania, wideo, lekcje i wszystko, czego potrzebujesz do nauki polskiego. A tymczasem to już koniec i bomba. Kto nie słuchał, ten trąba. Do zobaczenia.